Witajcie, z tej strony Scorpion. Plecak mamy pełen. O, mamy unikat Klejnon. Klejnot. Płomień serca Wyraksa. Kolejny unikat, klejnot, oko smoka. Spoko. A tutaj mamy unikat pas. Założyć go oczywiście nie możemy, ponieważ wymaga poziomu 54 i jest dla klasy Berserk. Zajebioza. Po prostu zajebioza. Na sprzedaż. Sprawdźmy ten przedmiot. I mamy kolejny unikat. Obroże Gogopłata. Gogoplata. Ach, coś się mylę z tymi nazwami. Dobra. Przyznam się, że jest świetny. No i go założę. Naszemu pupilowi oczywiście. Czyżby tutaj to było tyle? Tak. Z buta nie będę walił 5 pięter. Mamy portal. Tak będzie szybciej.
Pada deszcz, a my mamy jeden punkt umiejętności do rozdania. Do robota parowego nadal nie możemy dać. A szkoda. Dam do muru. Musimy iść w ten deszcz. Nie mamy innego wyjścia. Najwyżej zmokniemy. Misja jest ważniejsza. Jesteśmy na utraconych polach bitewnych. Kawałek mamy teraz do przejścia. O, wrogowie. Jeszcze gdzieś się uchowali. Oj, bidulek. Stał sobie niczego nieświadomy, no. No i teraz możemy wejść do fabryki żaru. To jest fabryka żaru? Przypomina bardziej jaskinię. Prawda?
Witam pana. Wyglądają jak krasnoludzi. Glut. Macie siłę walnięcia. Tutaj lipa, nie możemy przejść. No to w drugą stronę. I mamy łazika. Robot kontra robot.
You have become more skillful.
Uzyskaliśmy kolejny poziom. Jupi! Przydzielmy sobie punkty. Jak ślicznie. Możemy dodać punkt umiejętności do robota parowego. Zajebiście. Teraz jeszcze bardziej będzie robot masakrował naszych wrogów. Kolejny łazik. Wow! What the fuck is this? I wieżyczki bojowe. Czyli jak widać mamy połączenie żywych istot z robotami i jakimiś innymi maszynami w tej planszy. Kolejny łazik. Wcale to łazika nie przypomina. Ale wybuchają. Nara.
Hehe. Co my tutaj mamy? Ej, dostajemy od tego czegoś. Nieładnie. I sobie wybuchnął robocik. Mamy gluty. Łupać tam, łupać. No obudź się, hej. Uuu, to jestem. Nie, to nie. Łaski bez. A. No i wszystko jasne. My włączyliśmy dźwignię. I dzięki temu się obudził. Czy tam uruchomił. Whatever. Hehe. Papa. No i teraz tutaj możemy przejść. Popielnik. O! Nowy wróg. Ciekawie nawet wyglądał. Nieprawdaż? Bojej wory. No tak. Od kiedy robot ma wory? <laughs> Chyba że takie metalowe, duże. Mykamy dalej. Shit!
Have died.
I zginęliśmy. No ładnie. Co to się porobiło? To już chyba piąty raz. O ile się nie mylę.
Napiszcie mi w komentarzu, jeśli macie ochotę, który raz już zginąłem. Piąty czy czwarty? Wydaje mi się, że piąty. Twardzi tutaj są skurczysyny. Oj, jakim będziesz przyswitaśnym stworkiem. Choć pazury to mógłbyś obciąć. Sporo energii te maszyny zabierają. O. Ile robotów. Fuck. Na szczęście mieliśmy u swego boku naszego robota. Auć. Zabolało. Popielnik. Mamy zawór. No i wiadomo, co się stanie. Uruchomiły się łaziki. Ale my je załatwimy. Hello. Dźwignia. No dajesz. Wiedziałem. Kolejny łazik. I inne roboty. Wraz z tarczownikami. Bojaj się.
Kurde, nie mamy już tych mikstur zdrowia, no. To wiem, co zrobię. Udamy się do obozu. Zrobimy sobie mały porządek z przedmiotami. To i owo posprzedajemy.
Greetings.
Cześć. Siema, Blondi. Przedmioty masz nawet niektóre.
Hello.
Hello. Od ciebie kupię trochę mikstur, wiesz o tym? A więc kasy trochę na to pójdzie. Nie ukrywam, szkoda mi, no ale co zrobić? Jak mus to mus. Może jeszcze tych kilka. O. Żeby za dużo hajcu nie tracić. Okej. O, zawalone. A tutaj prawie. Choć jak mówię prawie, robi dużą różnicę.
To jest z zestawu egzorcysta. Czyli tu. Dobra. To jednak pójdzie chyba na sprzedaż. To też. Tutaj przedmiot z zestawu egzorcysta. O. Ten pas nie dla nas. Więc damy go tu. Co jeszcze? To na sprzedaż. To też. To na sprzedaż. Tutaj mamy miecz. Jest niezły. To na sprzedaż. Zastanawiam się nad tym pancerzem Kirysem. Czy go nie założyć? Zastanowię się jeszcze. Okej. Witam ponownie cię, blondyneczko.
Masz tutaj jeden przedmiot i drugi do sprzedania. Znaczy się ja tobie. Złowimy sobie jakąś rybkę. O, mamy tym razem nie rybkę, a pantofle. A teraz latająca ryba. Tym razem wielkogębiec. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!